W drugim odcinku na moim kanale z Survivalu z Minecrafta na telefonie. Dzisiaj pójdziemy sobie po jakieś sensowne rzeczy do kopalni. No najpierw to coś muszę sobie zrobić itemy, bo w ogóle ich nie mam, tylko żelazny miecz, kilo w ogóle też pochodni nie mam. A jedynie 10 pochodni zabrałem z wioski. No i co? Jeszcze zobaczę, czy... Nie, tu już nic nie ma. Oczywiście też sobie takie rzeczy wezmę, odłożę. Niepotrzebne mi w kopalni. To. Tego sobie połowę przemienimy, okej. Dobra. Oczywiście też pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, to będą wam się filmy pojawiały. No i ja muszę jakoś sobie zrobić węgiel drzewny czy coś takiego, jak jakoś to się robiło. A najpierw muszę zacząć od zrobienia craftingu, bo nawet do craftingu nie mam. Trochę sobie na chleby przerobimy, a resztę zostawimy. Dobra. Okej. To. Co jest? Spoko się coś crafting. A nie ma patyków. Villagerowie chyba nie będą źli, że ukradnę im tu, że niszczę im tu domki, no. Ej. Sorry widzowie, ja jeszcze się nie przyzwyczaiłem do grania na telefonie. A teraz tak. Siekiera. Wiaderko na pewno na lawę. I przydałaby się jeszcze tarcza. Na wszelki wypadek. Ja nie miałem dwóch żelaznych kilofów? Przypadkiem? Nie wiem, kurczę.
Jedno drzewo tu mam. Ogólnie muszę sobie jeszcze pościnać drzewo. Ale też dobrze, że mamy tutaj kowala, bo można przypalać wiaderkiem z lawą w piecu. I to może przypalić aż stak na przykład jedzenia, więc to jest plus, że mamy 4 wiadra lawy, to możemy sobie przypalić stak drzewa. Dobra. Okej. Węgla powinno mi wystarczyć. Jezu, no nadal się nie nauczyłem grać na telefonie w Minecrafta. Kiedyś nawet umiałem jeszcze w miarę, a tak teraz to przypalamy. Zaczynamy sobie przypalać to drzewo. No i teraz niech nam się to przypala. Jeszcze musimy sobie ściąć drzewo, żeby mieć ogólnie na patyki i inne te. Ej. Tutaj sobie Stachu chodzi. Będzie bronił wioski jakby co. Prawda, Stachu? No, prawda. Dobra. Okej, dobra. Nie, wydaje mi się, że powinno starczyć to, co mamy. Dobra, niech się tutaj przypala. A teraz tak. Muszę sobie jeszcze zrobić tarczę. Tylko to na deski. Teraz tarcza i chleb. Nie wiem, bo wydaje mi się, że to mi powinno starczyć. Aha.
To się już trochę przepaliło. O, jeszcze level mamy. Z tego to też fajnie. Aha, nie zrobiłem patyków. Sorry, przypadkiem zrobiłem małe cięcie. Nic się nie zmieniło, tylko musiałem cięcie zrobić. Więc no w sumie to możemy czekać tylko aż się węgiel przypali. Tylko zrobić pochodnie i będzie można jeść. A jeszcze tu dwa mięska zdobyłem to. Niech się przypali. Kurde. Mamy wodę, możemy już iść. Możemy już iść do kopalni. Myślałem, że to będzie jakaś kopalnia. No co to? Jeszcze tylko tak sobie zobaczę. Nie, wszystko co chciałem zostawić mam. Tarczę mam założoną. Dobra. Jak myślicie, znajdę w ogóle w tym odcinku jakieś diamenty, czy nie? Patrz, wersja 1.19 czy 1.18.2, nie wiem nawet. Jak jest 1.18 to dobrze, bo jeszcze Wardena nie ma. No jak 1.19 to możemy mieć przypał, jak natrafimy na Wardena. No też jakby takich cennych rzeczy to bardzo ze sobą nie mam, to chyba nie muszę się martwić, że stracę je. Najwyżej szybko się je odzyska. Chyba coś znalazłem. Jakąś kopalnię to głęboką. Tam się zaczyna poziom 0.
No tam widzę już creepera jednego. Nie, szybko, szybko, szybko do góry. Nie, kurde. Tak. Mhm. Tak, fajnie. Odzyskałem itemy za którymś razem, nie wiem, którym nawet. I zbudowałem sobie też tutaj ściany, żeby potwory mnie nie zaczęły bić. Nie wiem, chyba jakoś tam dobuduję schody i że dotąd dobuduję schody i będę się kopał w dół, nie wiem. Jeszcze się zobaczy. Że jakby na razie nic się na dole nie pokazuje. Już jestem nawet na minusowych poziomach, że tutaj przy wysokości. Kilof mi się pomału kończy. Właściwie to już się skończył. Akurat mam jeszcze 3 żelazo, więc nie muszę się martwić. Kurde. Co jest? Mam. A dobra, dobra. Już wiem, o co chodzi, bo że ten crafting, co ma 4 to jakby miejsca, a nie 9. Nie wiem jeszcze, o co chodzi. Dobra. O, jeszcze diamenty. Pierwszy diament w ogóle, które zdobyłem. I 2. No mogło być lepiej, ale no wiecie. No i tak musimy sobie kopać i kopać. Nic się nie dzieje, ani co.
Nawet nie ma żadnych... Ja już myślę, co to żwir. I jaki zawał. No, mamy jeszcze wystarczająco na 2 kilo, więc powinno nam chyba starczyć. Nie wiem. Chyba będę się kopał w dół do tej 59 kratki, czy coś takiego. No i nie wiem, chyba będę się kopał do przodu po prostu. Dobra, tak. Dobra. Jakby wiecie, ja sobie teraz nagrywam na odcinki w nocy, bo też mam trochę czasu. Wtedy przynajmniej będę je wstawać tak gdzieś około 20, 21, coś takiego następnego dnia. Przynajmniej tak będę robił do końca wakacji. Później się jeszcze zobaczy, jak to będzie z planem lekcji ogólnie wszystkim. Ale na razie się nie trzeba martwić. No i żelazo jest jeszcze. Ja tylko dwa złoża. Naprawdę. No, redstone to tam mnie nie ciekawi za bardzo. To sobie go pominę. I żwir.
Dobra, zaraz będziemy na tej 59 kratce i będziemy mogli się kopać do przodu. Jak sami widzicie. No i kopiemy się przed sobą. Dobra, kopiemy, kopiemy. No i nic nie ma. Cały czas nic. Bo też będę musiał sobie kilof zrobić zaraz nowy. Bo się kończy akurat. No, trzeba było też poczekać, aż się żelazo przepali, to też chwilę zajmie. O, diamenty jeszcze, no super. Raz, dwa. Nie, ej, to jest szóstka, nie. No szóstka. Ej, nie, no super. Mega fajnie. Naprawdę, jeszcze sobie specjalnie pochodnie wezmę, tam postawię. Tą będę rozświetlał też, żeby się mapy nie spełniły przypadkiem. A powiedzcie, czy żwir w kopalniach jest potrzebny, czy nie. Dawajcie. Jak żwir jest potrzebny w kopalniach, to dajcie łapkę w górę, jak nie, to łapkę w dół. Co z tego, że film będzie miał nie wiadomo ile łapek w górę, w dół znaczy się.
Jest kopalni w końcu. No i tak szczerze, podsumowując, to tak nawet ta wyprawa nam poszła. No jeszcze wędrowny handlarz. Kurde. Nie no, nawet. Nawet co, to by było na tyle. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał z dzwoneczkiem i zostawić łapkę w górę. A my się widzimy w następnym odcinku. Cześć.